Jest to zwiastun kanału, będę grał w Fortnite, ponieważ nie mam jak oglądać niczego, bo prawa autorskie. Tak więc jest to zwiastun mojego kanału. Na moim kanale będą przeważały gry. Na moim kanale będą przeważały gry. Jeżeli kupię na przykład coś jakieś do ulepszenia mojego kanału, na przykład mikrofon, kupię, to nagram film taki unboxing. Nagram unboxing po prostu tej rzeczy. No. Tutaj będą może też od czasu do czasu vlogi. Coś typu vlogów. Bo tak to ogólnie będzie chyba Fortnite, może będę Brawl Stars również nagrywał, ale nie wiem. Jeszcze nie do końca wiem, co będę nagrywał, ale na pewno wiem, że to będzie Fortnite i może od czasu do czasu będą jakieś unboxingi, ponieważ to moim zdaniem bardzo zainteresuje oglądalność i mam nadzieję, że miło się przyjmie mój kanał, gdyż zależy mi na tym, żeby po prostu się rozwinął dobrze. Żeby się dobrze rozwinął, ponieważ jest to moja pierwsza przygoda z YouTube'em i chcę coś osiągnąć. I nie robić filmów dla mnie, nie robić filmów tak jakby, nie robić tak, że dla mnie film, że tylko mi ma się podobać, że film będzie ogólnie musiał się podobać widzom, a nie mi. Że po prostu widzowie będą, że jeżeli widzowie go przyjmą, to wtedy będę mógł się cieszyć, a tak jeżeli będzie mi się tylko podobał, to tak jakby nic z tego nie będzie, bo to zależy od widzów, czy na przykład zostawiam suba, a nie ode mnie, bo ja nie mogę na przykład rozkazywać tym moim na przykład ludziom, którzy będą chcieli subskrybować mój kanał, albo nie będą chcieli tego zrobić, to nie będę mógł im rozkazywać, tak więc no, będę po prostu robił, czasami będę robił ciekawostki może o Fortnite, będę może robił mity, tylko ten, czy na przykład da się zrobić Rocket Ride'a na leczeniu, To też będę mógł sprawdzić, no. Będę mógł takie rzeczy sprawdzać, tylko jeżeli będziecie pisali komentarze na taki temat, bo z komentarzy będę brał mity. Czyli na przykład mit. Taki będzie, czy w przebraniu pomagiera dostaje się normalne HP, czy to chroni. To można by było też sprawdzić, ale jeszcze nie wiem. Tak więc tutaj będzie sporo streamów, będzie mniej odcinków niż streamów o wiele. No i jeszcze mam, no i jeszcze takie, no jeszcze coś, no i jeszcze powiem coś o mnie. Nazywam się Kuba. Mieszkam w województwie dolnośląskim. Lubię grać w piłkę, interesuję się sportem i e-sportem. Żeby było jaśniej, to e-sport to tak jakby zawodowe granie. Tak na przykład dla takich tacy gracze, którzy na przykład jeżdżą na takie większe turnieje, to jest też e-sport, że się jeździ na turnieje albo są szkoły e-sportowe. No, na e-sportach przeważa moim zdaniem CSGO, ponieważ no wiadomo, jest to bardzo fajna gra. Ja nagrywam Fortnite'a niestety, bo tylko taką mam możliwość, ponieważ bo mam konsolę, a komputera nie mam i moje filmy nie będą na przykład tak dobre jakościowo jak komputer, jak ludzi, którzy nagrywają na komputerze, bo to wiadomo, że mają ułatwione, bo nie każdy program, który jest na komputerze, znajduje się na konsoli, więc to też będzie trzeba zrozumieć, bo no i mam nadzieję, że odnajdę się na tym YouTubie, że będę miał wspierających mnie widzów i że po prostu będę miał powód, żeby po prostu jakby nagrywać. I ja wam obiecuję, że nawet jeżeli nie będę miał subów, to i tak się nie poddam i będę dla was nagrywał filmy na YouTubie. Żebyście po prostu, że dla ludzi, którzy by chcieli mnie oglądać, żeby po prostu były filmy. Żeby ci ludzie nie zostali bez filmów, żebym nie zadbywał mój kanał, bo już raz miałem kanał na YouTubie, nie zadbałem go. Przyznam, przestałem nagrywać.
Tydzień oglądalność mi spadła niesamowicie, nikt mi nie wchodził na live'y. I bardzo mi było przykro z tego powodu, ale zrozumiałem mój błąd, że to moja wina, że tak jakby zostawiłem YouTube'a z niczym. Że ludzi, którzy mnie oglądali, zostawiłem z niczym. Że ci ludzie, którzy lubili oglądać moje filmy, nie dostawali ich. I dlatego po prostu było bez sensu to, że mi było przykro, bo sam sobie na to zasłużyłem, olewając moich widzów na tamtym kanale. Bo ten kanał miałem parę lat temu, rok temu albo dwa. No i wtedy był taki mój okres w życiu, gdzie byłem naprawdę szczęśliwy, bo już myślałem, że dobrze się wybiję, że będą mnie oglądali. No i tak trochę się nawet wybiłem, to oglądali mnie, byłem zadowolony. No i to w sumie tyle. Teraz oglądacie mój gameplay, gdzie jestem słaby. I to jest z tego sezonu. Po prostu zepsuł mi się przycisk w kontrolerze i grałem na klawiaturze i to mnie osłabiło na kontrolerze, więc teraz będę wracał do formy. Tak trochę, bo nie grałem 2 dni na kontrolerze. Grałem tylko na klawiaturze i myszce. O, masno. Łatwy strzał. Typka. O, dobra. Trzeba lecieć do strefy. Dobra, jest. O kurczę, tu jest jeszcze bot tak daleko. O kurczę, trochę daleko mam do strefy. Będę musiał tu lecieć. Ciekawe, czy jeszcze jakiś bot jest na tej platformie. No, boty tak daleko. To moim zdaniem jest daleko od platformy.
Tak więc za każde suby będę robił odcinek, że nawet jeżeli dostanę 5 subów, to i tak zrobię o tym odcinek i będę wam po prostu dziękował, bo to dla mnie sporo 5 subów jak na początek. Ale nie chcę od razu subów, bo wiem, że to nie tak łatwo się tak jakby wybić przez granie, bo to naprawdę trzeba mieć talent albo coś, bo to ciężko jest z początkami, trzeba mieć talent albo coś, żeby po prostu być wyjątkowym, albo kreatywnym po prostu trzeba być, żeby wasz kanał gamingowy się oglądał. O kurde, będę się musiał budować z typem. Kurde. Dobra. Tak więc to tyle z mojej strony. Do zobaczenia. No, cześć.